Hej kochani, witajcie na kanale. Mm, mm, mm. Może nie będę już mówiła nazwy tego kanału, bo wiem, że to jest już troszkę wkurzające, ale dzień dobry, witam was, witam was. No to co? Ostatnio przecież była... Co było? No poranna rutyna pióreczki, więc teraz, jak już każdy się domyśla, będzie popołudniowa i uwaga, zaczynamy! Zbyt nie przedłużała, więc od razu przejdźmy do rzeczy. Piórka po południu, pierwsze co z nią robię, to ją wypuszczam i się z nią bawię, minunia lulunia. Patrzcie tylko, co ten ptak wyprawia. Ona mnie po prostu gryzie. Ona mnie niedługo zagryzie, mówię wam. <laughs> Okej, już. No pióra, chodź, dobra, ostrość. Jest, jest ptakolec, jest ptakolec mały. Cisza. No i co? Cały czas na zabawę z tygryską. Słuchajcie, drugie co robię? No to biorę śliwki. Śliwki chyba zbytnio nie chcą być poza klatką, ale no muszą mieć wybieg, więc zbiorę je. Dobra, na chwilę jeszcze dam do klatki i wyczuwają, że coś mam, bo właściwie kroję dla nich jakiś owocek i w tym przypadku to będzie dzisiaj pomidorek. Dobra, kroję jedną ręką, żeby wam pokazać. O, u. O. Wezmę jeszcze ogórka, bo zjedzą to z prędkością światła. To są takie po prostu... Po prostu takie łakomczuchy, że ja już nawet nie wiem, jak je nazwać. Yy, mogłyby po prostu... <laughs> Mówię wam, jak ja czasem daję te kosiarki na dwór, to normalnie serio jak kosiarki. One koszą po prostu. Jest tu klatka i cały kwadrat, jak ja zabieram tą klatkę, jest wycięty, więc po prostu polecam kosiarki, firma Smykuś, firma Łatek. Polecam, polecam.
I uwaga, teraz jabłuszko, tutaj z tej strony suche, ale obecnie jest z drugiej strony. I to jest jabłuszko dla pióreczki, bo po południu jej zawsze daję jakiś owocek, bo codziennie, ponieważ yy, owoce szybko się psują, więc na drugi dzień już są brzydkie, także yy, dzisiaj jej dam jabłuszko. Okej, tak więc tutaj jest czysty kawałek jabłuszka bez żadnych skórek. Tutaj są resztki, które dam teraz świniom tak do klatki prosto. Ale chyba większość wyrzucę do śmieci, bo tu jest dużo cukru w jabłkach, no i nie mogą zbyt dużo ich jeść, a to dam. Okej, tak więc tak wyglądają knurzęta na wybiegu z pióriną, jak zawsze przychodzi. I teraz dam jej do klatki to jabłuszko. Okej, dam tutaj kocyk stadzie, żeby mieli swój kącik. Oni sobie jedzą łącznie z piórką, bo przecież piórka to jest prawowita świnka. No a ja jej wepchnę taki dostojny kawałek epula, jabłka pięknego. Normalnie nie mogę. No i tak to wygląda. To jest wepchnięte jabłuszko obok lusterka ulubionego piórinki. I no, idę zrobić, nagrywać wam przy muzyczce statko małe, a potem zobaczymy, co będzie. No dobrze, no to tak naprawdę tyle. Chyba to ta popołudniowa rutyna była jeszcze krótsza. Ej, pióra, bo to niemiłe. Mówię, że ta popołudniowa rutyna chyba była jeszcze krótsza od porannej, yy, ale sama nie wiem. No ale była i mam nadzieję, że było ciekawie. Dalej jest piórka. Zamęczy te świnie normalnie. Widzicie te przerażone pyski, ale jeść jedzą dalej.
No i co? Chyba to tyle. Zapraszam Was jeszcze na wieczorną, która na pewno się znajdzie na kanaliku. I komentujcie, lalikuj, lalkujcie, subskrybujcie, jeśli Wam się oczywiście podobało, jak nie, to do niczego nie zmuszam. No i zapraszam na kolejne filmiczki z moim statkiem. Pa, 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 pa!